Jeśli chcesz dzisiaj pozyskiwać klientów przez social media, to musisz zadbać o przynajmniej jedną kluczową rzecz. I tą jedną kluczową rzecz, o którą musisz zadbać, to jest zoptymalizowanie profili social media. Co mam na myśli, mówiąc optymalizowanie profili na social media? Na myśli mam Instagram, Instagram i Facebook. Dlaczego to jest tak bardzo istotne? Dlatego, że jak odpalamy reklamy, odpalamy reklamy, czyli jesteśmy na górze naszego lejka, odpalamy reklamy i tutaj inwestujemy dolary, tak? No to klient często trafia na nasz profil. I jak on trafia na nasz profil, to takimi najważniejszymi elementami, nad którymi trzeba, nad którymi trzeba się skupić na tym profilu, to jest tak. Po pierwsze, to co widzi klient, to jest zdjęcie profilowe. Profilowe. No i ono musi być, co tu dużo mówić, po prostu profesjonalne, tak? I wejdźmy na przykład na mojego Instagrama. No ja mam zdjęcie, gdzie poszedłem do fotografa. On zrobił sesję zdjęciową i no i co? I to zdjęcie buduje po prostu autorytet, tak? Jestem w marynarce, biała koszula. E, tutaj widać, że to zdjęcie po prostu robił fotograf i ono ma, ono ma bardzo dobry po prostu wydźwięk i efekt, tak? E, kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, jak już jesteśmy i optymalizujemy tego naszego Instagrama, no to jest bio, czyli informacje o nas. I co musi być w tym bio? W tym bio musi być jasny komunikat, co my robimy i jak możemy dla tego klienta po prostu pomóc. I w tym przypadku posłużę też się sobą, ja tutaj mam to troszkę w inny sposób zrobione, że mam po prostu opisane, kim jestem, no i że od siedmiu lat pomagam sprzedawać nieruchomości i uczę agentów. Twórca programu Agent Elite, szesnaście lat sprzedaży. Tutaj też możesz zainstalować komunikat: pomagam właścicielom nieruchomości sprzedać je szybko, za wysokie pieniądze i bezpiecznie. Sprawdź, jak to mogę zrobić w Twoim przypadku i na przykład odniesienie do jakiegoś linku. Tak? Tutaj jest przekierowanie na Facebooka i ja na przykład mam Linktree, ale Ty możesz na przykład stworzyć jakąś stronę, jakiś fanpage i tak na przykład jak ja mam stworzonego e-booka, to siedem, siedem krytycznych błędów sprzedaży nieruchomości. To tak samo ty możesz stworzyć jakiegoś opt-in page'a, tak? Który będzie po prostu generował tobie leady, czyli osoby, które zainteresują się tym, co zobaczą tutaj na tym twoim profilu, one wejdą, czy będą miały możliwość wejść po prostu w jakiś link, gdzie zostawiają swoje po prostu dane, tak? To może być to, ale równie dobrze może być to, równie dobrze może być to na przykład formularz na V S L tak zwany, tak? Czyli wtedy trafiają na stronę, gdzie właścicielu nieruchomości w Białymstoku odbierz sprawdzony system, który pomoże Ci skutecznie sprzedać nieruchomość nawet trzydzieści dni. I to jest już jakiś komunikat, tak? Tutaj mamy link i jakąś informację, żeby zostawił swoje dane, tak? Jest informacja, co mówią klienci, jakieś realne case study, zdjęcia, nie z wujkiem, tylko, tylko z prawdziwymi klientami, tak? I to możemy zainstalować po prostu na profilu. Kolejnym bardzo ważnym elementem w tym wszystkim, czyli tak, mamy zdjęcie profilowe, mamy bio. Kolejnym bardzo istotnym elementem w tym wszystkim są wyróżnione, wyróżnione relacje. Jeśli chodzi o te wyróżnione relacje, no to one muszą pokazywać konkretne elementy, które budują Twój autorytet jako właśnie agenta nieruchomości. I tu bazując na przykład na moim przykładzie, no to na pewno kafelek Kim jestem, gdzie pokazujemy po prostu, no, kim jesteśmy i co tutaj robimy. Pokrótce opisujemy swoją drogę, co tutaj, dlaczego w ogóle w nieruchomościach jesteśmy, dlaczego to robimy, tak, jakie mamy wyniki, jakiego systemu używamy, jakąś ścieżkę pokazać, historię, naszą drogę, dlaczego wylądowaliśmy tu w nieruchomościach, dlaczego tu jesteśmy, co zdeterminowało nas do tego, pokazać wyniki na przykład z klientami. Ja tutaj mam akurat wyniki z osobami, którymi się otaczam, mentorami, pokazać trochę siebie, to co lubimy, w jaki sposób dzielimy się też wiedzą. Ja tu na przykład miałem okazję występować na konferencji od flipera do dewelopera. Tutaj z Rahimem Blackiem miałem okazję być na scenie, gdzie rozmawialiśmy o marketingu. Tutaj występowałem dla Business Center Club, prowadziłem prelekcję dotyczącą umiejętności inwestowania, między innymi w nieruchomości, a tutaj prowadziłem konferencję dla jednej, dla jednej z większych firm wellness w Polsce, no już ona się rozwija mocno na, na cały świat.
No i tutaj call to action, czyli zachęcanie do jakiejś tam współpracy, tak? Rezultaty, czyli zdjęcia realne z klientami, jeśli macie, jakieś opisy case study, jak tego na przykład mało jest, lifestyle, czyli kim wy jesteście, co lubicie robić, jak spędzacie wolny czas, że to są na przykład podróże, że to jest rodzina, gotowanie, jakieś tam wystąpienia publiczne i tak dalej, i tak dalej. Coś, co po prostu jest takimi elementami, które budują obraz was jako ludzi, bo w marketingu to, co jest bardzo istotne, no to istotna jest autentyczność, to kim jesteś. No to są dzisiaj filary, tak? Już ludzie mają dość pięknych zdjęć i, i gdzieś tam sprzedawania życia, które nie wygląda w rzeczywistości tak jak na Instagramie. Opinie, wideo testimoniale są naprawdę mocne. Tu klientka, która, dla której sprzedałem nieruchomość w trzy dni u notariusza, wyciągnęła telefon, bo ją poprosiłem. Tu Angelika, z którą współpracuję. Tutaj Sebastian, który po pierwszej konsultacji pisał umowę na wyłączność. Także no to są, tu mają być elementy, które budują po prostu wasz wizerunek, waszą autentyczność i, i, i przekaz po prostu, który niesiecie w świat. Dalej idąc, to co jest bardzo istotne, no to są tutaj te kafelki, które są przypięte i masz możliwość przypiąć i masz możliwość, słuchaj, przypiąć tak naprawdę trzy posty tylko, dlatego musi być to bardzo dobrze, że tak powiem, przemyślane i to bym zaznaczył jako kolejny element, to są, to są przypięte posty. Przy, przypięte posty. No i co tutaj w tych przypiętych postach powinno być? To rozbijamy tak naprawdę na trzy elementy. Pierwszy to jest pięćdziesiąt K post i on pokazuje Twoją transformację. Czyli na przykład jako agent nieruchomości kiedyś biegałeś i latałeś za każdym tematem, dzisiaj pracujesz z takimi i takimi klientami na takim i takim rynku. I tutaj w tym poście opisujesz jakiś swój sposób, metodologię. Może być to na przykład nie wiem, trzyetapowy proces sprzedaży nieruchomości D D, czy unikalny lejek sprzedażowo-marketingowy sprzedaży nieruchomości. Coś, co po prostu brzmi tak bardzo tajemniczo, ale z drugiej strony pokazuje, że jest to jakiś system, jest to jakiś mechanizm, dzięki któremu ty te nieruchomości po prostu sprzedajesz szybciej niż konkurencja, tak? Czyli to jest to. Kolejny etap, kolejny przypięty post, który warto tutaj wdrożyć, no to jest To jest V S L. To jest V S L, czyli to jest Video Sales Letter i to jest taki materiał wideo, który pokazuje Twoją ekspertyzę, pokazuje Twoje doświadczenie, pokazuje Twoje case study i pokazuje w skrócie proces, jak Ty jesteś w stanie zrealizować wynik dla swojego, dla swojego klienta, tak? To jest to. Kolejnym postem, no to może być tutaj na przykład, może być spokojnie na przykład post kim jestem, tak? Kim jestem. Czyli jak ktoś wchodzi na Twój profil, no to widzi po pierwsze, czyli tutaj sobie możemy to zczekować. Po pierwsze widzi profesjonalne zdjęcie biznesowe, co buduje na starcie Twój autorytet. Widzi bio, czyli widzi, czym Ty się zajmujesz, tak, co robisz, jak to robisz, plus jest przekierowanie na na przykład jakąś stronę internetową, na jakiś opt-in page, czy nawet na jakiś film, tak, na YouTubie, który nagrasz, gdzie pokazujesz, jak sprzedać nieruchomość w siedmiu krokach, w nawiasie, o których nie mówią Ci pośrednicy, tak. Kolejnym elementem są właśnie te wyróżnione relacje, te kafelki, które pokazują Ciebie jako człowieka, jako eksperta i pokazują Ciebie jako osobę, która jest autentyczna, z którą buduje się po prostu więź. A dzisiaj to co? Dzisiaj ludzie budują, wolą kupywać i, i realizować transakcje z ludźmi, a nie z markami. I tak samo jakbym Ciebie zapytał, kto jest prezesem Poczty Polskiej, to pewnie byś nie wiedział, ale jakbym zapytał Ciebie, kto jest prezesem InPostu, no to pewnie byś mi powiedział, że to jest Rafał Brzoska, tak? Kolejnym elementem to są właśnie te przypięte posty i tutaj to jest ten pięćdziesiąt K post, gdzie pokazuje twój, Twoją transformację i jakiś model działania, który Ty implementujesz w sprzedaży nieruchomości. V S L, gdzie pokazuje właśnie i case study, pokazuje twoje, twoje działanie i Twój system i pokazuje i zachęca do call to action, żeby ktoś podjął działanie. No i kim jestem, tak? Czyli to, co miałeś wcześniej w tych wyróżnionych relacjach, to można tu spokojnie zainstalować i to pokazuje po prostu, czym Ty tak naprawdę się wyróżniasz na tym rynku. I jak tak zoptymalizujemy profil, no to już jesteśmy, już jesteśmy naprawdę w fajnym miejscu. Kolejnym elementem, który też warto tutaj w tym profilu dodać, oprócz gdzieś tam elementów właśnie, które budują markę osobistą, które edukują poprzez rolki, które gdzieś tam sytuują Ciebie jako, jako eksperta z danej dziedziny, to, to bardzo istotne jest to, żebyś nagrał i tutaj wgrał, tutaj wgrał rolki, tutaj wgrał rolki. Na tym kafelku, na telefonie możesz zainstalować i wgrać, i to widać tak od razu. To jest sześć rolek.
Czyli takim kolejnym elementem są rolki. Rolki, które rozbijają obiekcje klienta, tak? Rolki, które rozbijają obiekcje klienta, tak? No bo jak się zastanowisz, no to właściciele nieruchomości mają jakieś po prostu obiekcje, czemu mieliby w ogóle współpracować z agentem nieruchomości? No i tutaj kwestia jest tego, żeby zidentyfikować te obiekcje, tak? Czyli może być to, że chcą sami, tak? Dlaczego chcą sami? Dlatego, że nie chcą płacić, tak? Po trzecie, nie widzą na przykład wartości we współpracy, bo myślą, że ty zrobisz tylko zdjęcia i wrzucisz to na portale ogłoszeniowe, tak? Eee, kolejna rzecz, jaką mogą mieć obiekcje, no to jest to, że agent jest niekompetentny, tak? Kolejna niekompetentny. Kolejna rzecz, no to często jest tak, że nie wiedzą, nie wiedzą, kogo wybrać, tak? No bo jak agenci przychodzą na spotkanie i każdy obiecuje, że sprzeda szybko, za nie wiadomo ile i tylko się prześcigują, żeby wziąć przeszacowaną nieruchomość, no to nie wiadomo, kogo wybrać, tak? Mają obiekcje, że pewnie to bardzo dużo kosztuje, tak? Czyli koszt. Nie chcą płacić, tak? To, że chcą sprzedać sami. No i tak dalej, i tak dalej, tak? Tutaj musisz to zidentyfikować. To, co jest fajne, jeśli chodzi o identyfikację, no to jak wejdziesz na przykład w takiego czata G P T, gdzie spytasz go, tutaj dam jakiś najprostszy komunikat, chociaż może zróbmy tak bardziej fachowo, czyli wciel się w właściciela nieruchomości i powiedz, jakie mam obiekcje przed pracą z agentem nieruchomości. Podaj mi konkretne obiekcje, bazując na doświadczeniach z rynku polskiego, tak? Tutaj oczywiście, jeśli chodzi o czata, jeśli macie płatną wersję, no to możecie zbadać, że tak powiem, i zeksplorować temat głęboko, tak? Na przykład wejść w tryb agenta, gdzie wejdzie na różne fora i dalej zbadać głęboko wątki wszystkie i tak dalej, tak? No tu nam zależy, żeby szybko dał nam jakieś odpowiedzi. Pokażę Wam też, w jaki prosty sposób jesteście w stanie po prostu te rolki później w przyszłości budować, chociaż to jest już odcinek na, na inną, na inną, na inny materiał, tak? No ale po co mam w ogóle płacić prowizję? Przecież ogłoszenie mogę wrzucić sam. To to, co pisałem, tak? Agent nic nie robi, tylko dzwoni, pokazuje mieszkanie. Nie ufam pośrednikom, bo mam złe doświadczenia, tak? Nie chcę podpisywać wyłączności, co jak agent nie uwięzi, tak? Czyli już nagrywasz rolkę. Dlaczego wyłączność to najlepsze rozwiązanie, które sprawi, że sprzedasz nieruchomość szybko, bezpiecznie i, i za najlepsze pieniądze, tak? Czyli już podczas tutaj kręcenia tych rolek i tworzenia tych rolek, ty wchodzisz w buty klienta, I zastanawiasz się, jakie on ma obiekcje i tymi rolkami na swoim profilu, jak on trafi do ciebie z tej płatnej reklamy, tak, czyli on tutaj trafia z tej płatnej reklamy, wchodzi na twój profil, to nie dość, że widzi profesjonalne zdjęcie, czyli zaczyna ci ufać, jest pokazane jakieś twoje osiągnięcie albo co robisz, w jaki sposób pomagasz i komu, czyli pomagasz właścicielom nieruchomości, czyli, czyli jemu. Masz wyróżnione relacje, gdzie masz opisane jakieś case study albo wyniki, albo dzielisz się jakimś contentem, jest pokazany jakiś twój lifestyle, kim ty w ogóle jesteś, być może masz podobne zainteresowania co właściciel, który trafił na twój profil. Później masz przypięte posty, gdzie jest pokazana transformacja, jakiś unikatowy sposób sprzedawania nieruchomości, który jest efektywny. V S L, czyli Video Sales Letter, który pokazuje twoją efektywność, autentyczność i, i że jesteś ekspertem. No i post kim jesteś, gdzie opisujesz swoją drogę, dlaczego jesteś w nieruchomościach, jak długo robisz, jakie masz wyniki i tak dalej. No i jeszcze na sam koniec masz rolki, które rozbijają obiekcje tego klienta. I jak do tego wszystkiego, jeżeli w tej strategii dodasz regularne stories, stories, gdzie dalej rzucasz kamieniami w te obiekcje, problemy klienta, dajesz jakieś case study, pokazujesz wyniki i tak dalej, no to przepis, przepis na sukces jest, że tak powiem, murowany. Tak? Także jakbyś chciał to uporządkować, wdrożyć tą koncepcję w odpowiedni sposób, żebyśmy to wydobyli na bazie Twojego doświadczenia, zainteresowań, Twoich case study, Twojego działania i wszystkich elementów, które budują Ciebie jako człowieka dzisiaj, żebyś był autentyczny i żebyś w odpowiedni sposób umiał to zakomunikować, to możesz do mnie się odezwać, żeby to wszystko, że tak powiem, zaimplementować, wdrożyć po, krok po kroku, tak jak u Martyny, która była przez sześć lat stewardessą i stworzyliśmy komunikat, który będzie ją wyróżniać po prostu spośród, pośród innych agentów na krakowskim rynku, gdzie no każdy przebija się tak naprawdę ceną, modelem współpracy, czy to będzie umowa otwarta <coughs> i że może za darmo, albo, albo za jeden procent. Także jeśli chciałbyś uniknąć tego, żeby pracować za pół darmo, biegać na umowie otwartej, żeby finalnie właściciel sam sprzedał to na O L X-ie, to masz link w komentarzu, umów się do mnie na darmową strategiczną konsultację i przejdziemy po prostu przez Twój case krok po kroku i zainstalujemy te rozwiązanie u Ciebie. A to jest taki ma, to jest po prostu fundament, to jest filar, na którym to wszystko ma stać, odpowiednie działania właśnie na social mediach, ale najważniejszym później elementem, jak już to wszystko ustabilizujemy, jest to, żeby w odpowiedni sposób ustawić reklamę i to, żeby osoby i odpowiednie osoby trafiały właśnie na te Twoje social media. Także wszystkiego dobrego, do usłyszenia, pozdrawiam, cześć, cześć.